Witajcie w podcaście Dziennika Gazety Prawnej prowadzonym przez głosy sztucznej inteligencji. W ciągu kilku minut przedstawimy Wam najważniejsze i najciekawsze tematy dnia.
W tym odcinku omówimy wybrane artykuły z wydania z poniedziałku, 2 czerwca. Zostańcie z nami, jeśli chcecie być na bieżąco. Więcej informacji znajdziecie w serwisie Gazeta Prawna.
Na początek ważna informacja dla osób prowadzących firmę. W rozmowie Agnieszki Pokojskiej nie będzie kolejnych odroczeń KSeF. Wiceminister finansów Zbigniew Stawicki zapewnia, że krajowy system e-faktur wystartuje zgodnie z nowym harmonogramem i nie będzie już przesuwany. Oznacza to, że odczyt faktur przez skarbówkę nastąpi w czasie rzeczywistym, co ma utrudnić wyłudzanie podatku od towarów i usług.
Stawicki podkreśla, że w bieżącym roku kontrolerzy wykryli ponad 290 tysięcy pustych faktur o wartości przekraczającej 8,7 miliarda złotych, głównie za lata poprzednie, więc narracja o powrocie mafii jest, jak mówi, chybiona. Kluczowy przekaz. Przedsiębiorcy powinni przygotować się na brak kolejnego vacatio i na bardziej precyzyjne analizy fiskusa.
Teraz istotny sygnał dla samorządów i instytucji publicznych. Krzysztof Bałękowski w tekście Nie wszyscy chcą centralnego rejestru umów opisuje spór o planowany centralny rejestr umów sektora finansów publicznych. System ma ruszyć 1 stycznia 2026, lecz rektorzy uczelni oraz część władz wojewódzkich kwestionują sens nowych obowiązków.
Krytycy wskazują, że próg publikacji podniesiony z 500 do 10 tysięcy złotych ograniczy przejrzystość, a dane spółek Skarbu Państwa pozostaną poza rejestrem. Watchdog Polska ostrzega, że luka może objąć znaczną część wydatków publicznych. Dla samorządowców to sygnał. Dyskusja o zakresie jawności i kosztach raportowania jeszcze się nie kończy.
I wreszcie temat, który budzi emocje w środowisku prawniczym. W artykule Zofii Brzezińskiej Urzędówki poróżniły środowisko czytamy, że mimo zapowiedzi resortu sprawiedliwości o podwyższeniu wybranych stawek za obrony z urzędu, adwokaci zapowiadają 60-dniowy protest polegający na niewyznaczaniu pełnomocników.
Radcowie prawni protestu nie poprą, choć również uznają podwyżki obejmujące około 10% stawek za symboliczne. Oba samorządy domagają się systemowej reformy wynagrodzeń powiązanej z rzeczywistym nakładem pracy i inflacją. To był szybki przegląd najciekawszych tematów dnia.
Więcej znajdziecie w papierowym wydaniu oraz w serwisie Gazeta Prawna. Do usłyszenia jutro.